Już niedługo, bo dwudziestego pierwszego października na PlayStation pięć, Xbox Series oraz komputery osobiste uniwersum Parku Jurajskiego wzbogaci się o kolejną grę w ramach tego świata, a mianowicie Jurassic World Evolution trzy. Jest to trzecia odsłona gry ekonomicznej, w której naszym zadaniem jest zbudowanie działającego parku rozrywki z dinozaurami w roli głównej atrakcji. A wszystko to bazowane na jednej z najpopularniejszych franczyz filmowych, czyli Jurassic Parku. Filmu już kultowego. No ale przejdźmy do rzeczy, bo przyszliście tutaj w jednym celu. Dowiedzieć się, czy warto wydać pieniądze na najnowszą odsłonę. Na samo pytanie odpowiem oczywiście wprost, że tak powiem, pod koniec filmu, dla różnych grup graczy. A na razie skupmy się na zawartości i rozgrywce. A więc, co takiego oferuje nam Jurassic World Evolution trzy? Przede wszystkim tryby. Trzecia odsłona ewolucji zaproponuje nam trzy główne tryby. Kampanie, wyzwania oraz piaskownice. Omówmy sobie więc ogólnie każdy z tych trybów. Tak jak poprzednie dwie odsłony, Jurassic World Evolution trzy będzie posiadało kampanię fabularną, której akcja będzie osadzona po filmie Jurassic World Dominion, ale na długo przed Jurassic World Odrodzenie. W momencie, w którym dinozaury swobodnie żyją na naszej planecie. Tutaj do akcji wkracza gracz, pomagając organizacji D I N, z angielskiego Dinosaur Integration Network. Na polskie można to przetłumaczyć jako sieć integracji dinozaurów. Celem tej organizacji jest pomoc dinozaurom w zintegrowaniu się do życia w obecnym świecie. Ups, chyba się coś nie udało. Ale wracając do gry, to naszym zadaniem będzie wybudowanie rezerwatów w sześciu lokacjach, między innymi w Japonii, na wyspie Kauai czy na pustkowiach w Montanie, lokacji z początku pierwszego Jurassic Parku. Gra, podobnie jak w pierwszej odsłonie Evolution, skupi się na trzech wydziałach: ochronie, rozrywce oraz tutaj konserwacji. Wydziały te posiadają wskaźnik reputacji. Każdy z wydziałów odblokuje nowe budynki, gatunki lub ulepszenia. Punkty reputacji zdobędziemy poprzez wykonywanie zadań skoncentrowanych na jednym z wydziałów. Wydział ochrony skupia się oczywiście na wszelakim chronieniu odwiedzających rezerwaty, chociaż w praktyce będą to zwyczajne parki rozrywki, a nie jakieś mityczne rezerwaty, nie? No to taka tam nazewnictwo. A co do rozrywki, to ten wydział zajmie się no rozrywką, czyli wszelakimi atrakcjami i zwiększaniem e, dochodu, ale również tak zwaną giełdą, która była już obecna w rozszerzeniu Malty w Evolution dwa. Na giełdzie będziemy mogli kupować dinozaury, chociaż będzie trzeba uważać na oferty, ponieważ czasami mogą okazać się niezgodne z prawdą. Dinozaur może przybyć chory albo być w ogóle innym gatunkiem.
Ostatni wydział, czyli konserwacji, to przemieniony wydział nauki z pierwszej gry. Zajmuje się głównie programem rozmnażania zwierząt, ponieważ w trzeciej ewolucji w końcu będziemy mogli klonować nie tylko samice, ale również samce, co pozwoli nam na tworzenie pokoleń dinozaurów, ale o tej mechanice porozmawiamy później. Dodam jeszcze, że w ramach kampanii powróci Jeff Goldblum jako Ian Malcolm, postać dobrze znana fanom filmów. Tryb wyzwania to nic oryginalnego, podobnie jak sandbox. Mianowicie na mapach z kampanii, przynajmniej z kampanii, tak tam jest w opisie podane, może będą jeszcze inne mapy, będziemy musieli zbudować park i doprowadzić go do pięciu gwiazdek. Nie wiadomo, czy będą jeszcze inne właśnie dostępne mapy, chociaż no powinny. Będziemy oczywiście mieli różne poziomy trudności, tak samo jak to było w drugiej odsłonie, czyli najtrudniejszy będzie jurajski, nie? Ostatnim z trzech głównych trybów jest piaskownica, czyli taki tryb swobodny, kreatywny, w którym za sprawą przeróżnych opcji ustawimy zasady zapisu wedle naszego uznania. Możemy zrobić sobie bardzo wymagające wyzwanie i zapewne też udostępnić kod znajomym, tak jak to było w drugiej odsłonie, lub też dzięki nowej mechanice pokoleń dinozaurów możemy zbudować prawdziwy, działający ekosystem bez jakiejś naszej większej ingerencji. Możliwości są duże i wszystko zależy od pomysłów gracza. Nie ograniczają nas pieniądze czy presja zdobycia gwiazdek. Naturalnie w tym trybie będziemy mieli dostęp do całej zawartości gry. No może poza jakimiś skórkami do dinozaurów i wybranymi elementami scenerii, które odblokujemy w trybie wyzwania. No ale skoro omówiliśmy sobie tryby, to czas Wam przedstawić, jak prezentuje się sama rozgrywka i jej mechaniki. Schemat rozgrywki jest dosyć prosty. Mianowicie budujemy wybiegi, klonujemy dinozaury, dostawiamy atrakcje i do tego różne budynki dla gości jak sklepy, restauracje czy hotele, które wpływają na ocenę parku. Założenie jest proste, a w praktyce gra nierzadko może nas doprowadzić do wylewu, kiedy ten jeden stegozaur postanawia rozwalić ogrodzenie, bo ma o jeden milimetr kwadratowy za mało krzaków. Poza tym, jako zarządca parku, musimy mierzyć się z wszelakimi chorobami, warunkami atmosferycznymi, możliwymi sabotażami i oczywiście ucieczkami dinozaurów, które bardzo chętnie zamienią zwiedzających w swój następny posiłek. Do zarządzania parkiem mamy trzy rodzaje oddziałów wyposażonych w pojazdy, które możemy zautomatyzować albo używać ich ręcznie. Centrum paleoweterynaryjne zajmujące się chorobami i urazami dinozaurów, zespół konserwacji naprawiający szkody czy uzupełniający podajniki z jedzeniem oraz zespół strażników, który sprawdza stan dinozaurów. To są podstawy. Przejdźmy więc do rzeczy ciekawszych, czyli mechanik. Przede wszystkim trzeba wspomnieć o atrakcjach, których w trzeciej odsłonie będzie oczywiście najwięcej.
Aby zaprezentować zwiedzającym park, będziemy mogli korzystać z żyrosfer, wycieczek safari, galerii widokowych, tyrolki i zupełnie nowych atrakcji jak spływ kajakami, małe zoo oraz lot balonem, znany dobrze fanom gry Jurassic Park Operation Genesis. No ale przejdźmy sobie do creme de la creme i głównego czynnika promocji gry, mianowicie małych dinozaurów. W poprzednich dwóch odsłonach w naszych parkach mieliśmy do czynienia jedynie z samicami dinozaurów. W trzeciej ewolucji doszło do zmiany. Teraz będziemy mogli klonować zarówno samice, jak i samce, co pozwoli nam na upragnione przez fanów młode, no i później już nie takie młode, kolejne pokolenia dinozaurów. Naturalny wzrost populacji bez klonowania nowych okazów to najbardziej rewolucyjna mechanika zaraz obok rozbudowanych narzędzi modyfikacji terenu, ale o nich za chwilę. No dobra, ale jak to wszystko będzie działać? Zasada jest raczej prosta. W grze będziemy mieli trzy rodzaje gniazd dla gatunków lądowych, morskich i powietrznych, ale stawiając takowe gniazdo trzeba będzie wziąć pod uwagę gatunek, dla którego to gniazdo szykujemy. Musi ono spełniać wymagania środowiskowe, być z dala od gości, jak i innych dinozaurów. To tak jakbyście stawiali swój dom. Raczej nie chcielibyście mieszkać zbyt blisko czepialskiego sąsiada albo blisko autostrady. Ale wracając, nie jestem pewny, czy rozmnażanie będzie miało miejsce również bez naszej ingerencji. Twórcy ujawnili jedynie, że będziemy mieli wpływ na wybór rodziców dla młodego osobnika, który odziedziczy po nich nie tylko wygląd, ale również i cechy. Co warto zaznaczyć, w przypadku wyboru samca wiele będzie zależeć od cech danego osobnika, mianowicie niektóre osobniki będą bardziej kompatybilne niż inne. Fajnym mechanizmem jest też, że jakaś cecha może nie przenieść się na młode, aby powrócić kilka pokoleń naprzód. Ktoś tu uważał na biologii w szkole. Co ciekawe, niespełnione potrzeby środowiskowe młodego osobnika wpłyną również na zachowanie rodzica, który może być lekko poddenerwowany naszym zaniedbaniem. No, trzeba przyznać, że będzie to bardzo rozszerzony, rozszerzona mechanika. Młode dinozaury będą również różnić się zachowaniami socjalnymi. Jedni będą trzymali się blisko rodziny, podczas gdy inni mogą podążać ogólnie za stadem lub być na tyle odważni, aby podążać za jakimkolwiek dorosłym, nawet z innego gatunku. No, to będą tacy odważni, dopóki nie zaatakuje jakiś mięsożerca, nie? Budowa parku wchodzi na zupełnie nowy poziom z nowymi narzędziami terenu oraz opcjami kustomizacji budynków. Praktycznie każdy budynek może być unikalny, ale dla bardziej leniwych graczy czekają gotowe schematy oraz projekty graczy, które będzie można pobrać poprzez warsztat Frontier. Niestety, jeśli będziecie chcieli mieć naprawdę ładnie wyglądający park, to trzeba się będzie trochę pomęczyć. A opcji jest naprawdę mnóstwo. Możliwości są bardzo, ale to bardzo duże i pewnie spędzę wiele godzin na przygotowywaniu co to ciekawszych parków na sandboxie.
Na pewno na pierwszy ogień pójdzie rekreacja filmowych lokacji jak Isla Nublar, Sorna czy Wyspa Świętego Huberta, których potwierdzenia dalej nie otrzymaliśmy, chociaż to trzecie zapewne będzie dopiero w D L C. Ale dla mnie największą rewolucją jest edycja terenu, która wchodzi na zupełnie nowy poziom, dodając wielopoziomo-, wielopoziomowość parków, budowanie gór, dolin, kanionów czy wodospadów. To, to będzie banalne i bardzo szybko będzie się to robiło, łatwo, więc naprawdę tutaj nie będzie problemu ze stworzeniem pięknych, naturalnych terenów. Nie wiem jak wy, ale ja często próbowałem stworzyć ciekawe środowisko na sandboxie w Evolution dwa i wychodziło to raczej średnio. Trzecia odsłona w końcu mnie usatysfakcjonuje i mam nadzieję, że was również.
Zastanawiacie się pewnie, co mnie, waszego ulubionego twórcę paleokomentarii, najbardziej zaintrygowało w ostatnim czasie. Mhm, zgadza się. Jakieś nowe informacje dotyczące gry z internetu. Jednakże nie są to byle jakie informacje i nie byle jaka gra, ponieważ mowa o Jurassic World Evolution trzy. Możliwe jest, że twórcy zrobili nazwy Huayangozaura i pojawi się więcej gatunków niż wstępnie zakładano. A jakby było tego mało, wiemy, jakie to są gatunki. Wśród nich znajduje się też jeden nowy w tej serii. Pierwotnie twórcy gry ogłosili, że w podstawowej wersji gry pojawią się osiemdziesiąt dwa gatunki. Jednakże na Reddicie użytkownik o niku Pokesaurus dwanaście podzielił się dosyć ciekawą wiadomością. Mianowicie w ostatnim czasie istnieje możliwość wstępnego pobrania gry na Xboxa poprzez P C, co oznacza, że po pobraniu gry można wejść w foldery tejże zawartości, które ujawniają bardzo ciekawe rzeczy. Jedną z nich jest to, że w podstawie nie będą się znajdowały osiemdziesiąt dwa gatunki, a osiemdziesiąt sześć, czyli o cztery więcej niż wstępnie ogłoszono. Poza tym mamy pełną listę gatunków, które pojawią się w podstawie. Jakie to są konkretnie gatunki? Na oficjalnej stronie gry ujawniono osiemdziesiąt gatunków wraz z płatnym pakietem D L C. Raczej nie ma sensu w tej sytuacji uwzględniać owy pakiet, do tego możemy przejść później, więc bez niego na stronie mamy siedemdziesiąt sześć gatunków, z czego siedemdziesiąt dwa powraca z poprzednich części, a cztery są kompletnie nowymi gatunkami w tej serii. Jakie to są gatunki? Czas na wyliczankę. Po raz drugi, tylko z prośbą przełożonego, aby to było wolniejsze. Hmm, nienawidzę tej roboty.
Także w bazie mamy następujące gatunki: Akrokantozaur, Allozaur, Ankylodok, Ankylozaur, Apatozaur, Archeornithomim, Atrociraptor, Attenborozaur, Baryonyx, Brachiozaur, Carnotaur, Ceratozaur, Chasmozaur, Chungkingozaur, Celofys, Compsognat, Korytozaur, Dilofozaur, Dimetrodon, Dimorphodon, Diplodok, Dreadnought, Dryozaur, Dunkleosteus, Edmontozaur, Galimim, Geosternbergia, Giganotozaur, Gigantspinozaur, Homalocefal, Ichthyozaur, Iguanodon, Indominus, Indoraptor, Kronozaur, Lokiceratops, Lystrozaur, Majazaura, Mamenchizaur, Megalodon, Metriacantozaur, Moros, Mozazaur, Mutaburazaur, Nasutoceratops, Nodozaur, Olorotitan, Ornithomimus, Pachycephalozaur, Parasaurolof, Patagotitan, Plezjozaur, Proceratozaur, Psittacozaur, Pteranodon, Pyroraptor, Xianzhouzaur, Quetzalcoatl, Sauropelta, Scorpiorex, Sinoceratops, Spinoceratops, Spinoraptor, Spinozaur, Stegoceratops, Stegozaur, Strutiomim, Styrakozaur, Triceratops, Troodon, Tropegnat, Tsintaozaur, Tyranozaur, Velociraptor, Utahraptor i Yutyrannus. Boże, najnudniejsza wyliczanka w życiu. No, to teraz można przejść do pozostałych, w zasadzie można rzec potwierdzonych gatunków, które prawdopodobnie w najbliższym czasie zostaną ujawnione. Jednym z nich jest Albertosaurus, który z pewnością zwiększy różnorodność tyranozaurów w tej grze, choć były obawy, że się nie pojawi. Następny to Deinonych, dinozaur, który od samego początku obserwował rozwój tej serii. I przy nim się zatrzymamy, bo z nim jest związana ciekawa kwestia. Mianowicie pliki gry sugerują, że ma dostać dodatkowy wariant, tak jak w przypadku Giganotozaura, gdzie mamy tego z Evolution oraz tego z Dominion. Także czy doczekamy się Deinonycha z piórami? Czas pokaże. Jeśli o tym mowa, to takie dinozaury jak Ankylozaur, Carnotaur czy Brachiozaur również powinny posiadać swój dodatkowy wariant.
Powiem tyle, będzie z pewnością ciekawie. Kolejnym dinozaurem znajdującym się w plikach gry jest Herrerasaur, jeden z naprawdę nielicznych stworzeń w tej serii, które pochodzą z okresu Triasu. Brak Herrerasaura wkurzyłby fanów, ponieważ nie tylko jest to ulubieniec wielu graczy, ale również ma pewne powiązania z oryginalnym parkiem jurajskim. Jak nie wiecie, o co chodzi, to won do oglądania historii gatunku Herrerasaura. Microceratus również powraca. Wystąpił na ekranie w Jurassic World Dominion, więc obecność tego stworzenia to istny mus. Mimo to Frontier mocno olewało tego dinozaura w poprzedniej części, ponieważ pojawił się dopiero w ostatnim D L C dla Jurassic World Evolution dwa. Tak samo jak Microceratus powróci Oviraptor, który również znany jest z Jurassic World Dominion. Jeśli nie mamy Gigantoraptora, to chociaż miejmy jego mniejszego krewnego. Kolejny to Stygimoloch, który od dawna wiedzieliśmy, że będzie. Nie tylko materiały promocyjne dla gry, ale również udział w Jurassic World Fallen Kingdom czy Jurassic World Dominion. Dla mnie było wielkim zaskoczeniem, gdy ujawniono Suchomima. Spodziewałem się, że twórcy zostawią go na pakiet D L C związany z teorią chaosu, ale oczywiście życie musiało mi pokazać, że się mylę. Także Spinozaur, Baryonyx i Suchomim. Te wielkie trio powraca do Jurassic World Evolution trzy. Jak Microceratus, jak Oviraptor, to i musi być Therizinozaur, który posiada ogrom fanów, pewnie ze względu na jego śmiercionośne pazury. No i powraca również Tapejara, która już wcześniej została potwierdzona przez twórców. Dokładniej mówiąc, w filmie pokazującym Tropegnata, który w znielubieniach posiada właśnie Tapejarę. Także do siedemdziesięciu sześciu gatunków w bazie, aby dobić do osiemdziesięciu sześciu, ujawnione zostaną następujące gatunki: Albertosaurus, Deinonychus, Herrerasaur, Microceratus, Oviraptor, Stygimoloch, Suchomim, Therizinozaur i Tapejara. Hmm. Tyle, że powinno być dziesięć, a wymieniłem dziewięć. O. A, właśnie, nowy gatunek. Będzie to dosyć ciekawe zaskoczenie, bo jest to pterozaur, który nie jest znany szerszej publice. Mowa o Caiuajara. Co to takiego? Caiuajara jest to wczesnokredowy przedstawiciel kladu Tapejarinae, którego skamieniałości odkryto w brazylijskiej formacji Goioerê. Był to średniej wielkości pterozaur, osiągający prawie dwa i pół metra rozpiętości skrzydeł. Jest to nie taki stary gatunek, ponieważ Mensik wraz ze współpracownikami opisali go w dwa tysiące czternastym roku. Obecnie znanych jest co najmniej czterdzieści siedem okazów z tego gatunku.
Caijujara zamieszkiwała tereny pustynne, a liczne skupiska skamieniałości odkrytych w jednym miejscu wskazują, że były to zwierzęta stadne. Czołowym tematem w Jurassic World Evolution trzy są młode gatunki, które będą na bieżąco rosnąć. Tak się składa, że materiał Caijujara jest na tyle bogaty, że ustalono nawet, jak wyglądały osobniki młode, a jak dorosłe. Jak sami widzicie, główną różnicą był kształt grzebienia owego zwierzęcia. Za życia Caijujara posiadała szybkie tempo wzrostu, co może nam podpowiadać, ile to stworzenie potrzebuje czasu na osiągnięcie pełnych rozmiarów. Na koniec wrócę do pakietu D L C. Warto przypomnieć, że w pakiecie znajdują się dwa nowe gatunki, Protoceratops i Guanlong oraz dwa stare z poprzedniej części, Concavenator i Thanatosdrakon. Także to są wszystkie gatunki, jeśli was nie zanudziłem. To zapraszam na kolejne se- A, i jeszcze niektóre gatunki będą pływać, takie jak Spinozaur czy Pyroraptor. Twórcy potrafią zaskoczyć fanów, ale generator wysp to jest to, czego nikt się nie spodziewał. W starej grze Jurassic Park Operation Genesis po raz pierwszy mogliśmy korzystać z tej funkcji, jednakże brakowało jej w serii Jurassic World Evolution. Jak widać w trzeciej odsłonie gry, generator wysp powraca. Z tego co widać na materiałach promocyjnych, wyspa będzie w klimacie tropikalnym i raczej nie ma mowy, aby były również inne, typu pustynne czy zimowe, chociaż istnieje szansa, że do-, zostaną one dodane w darmowych aktualizacjach. Możemy edytować daną wyspę pod kątem wielkości, ilością zbiorników wodnych, lesistością oraz ukształtowaniem terenu. Ponadto każda wyspa stworzona przez Was będzie posiadała kod D N A wyspy, dzięki któremu możecie udostępnić komuś wygląd danej wyspy. Sami również będziecie mogli taki kod uzyskać. Możecie na nagraniach zauważyć, że niektóre obszary są oddzielone od innych terenów tej wyspy. Nie ma co się o to martwić, ponieważ te oddzielone obszary będą mogły być połączone za pomocą kolejek jednoszynowych. Można też zauważyć, że owa wyspa przy odpowiednich ustawieniach może być naprawdę przeogromna. Dajcie oczywiście znać, co myślicie o tej funkcji.
Skoro omówiliśmy już sobie zawartość gry, to omówmy sobie szczegóły jej kupna, jej szczegółowe poszczególne wersje, cenę oraz bonusy przedpremierowe. Generalnie gra dzieli się na wersję standardową i wersję deluxe, więc no wybór raczej niewielki. Wersja standard to, jak nazwa wskazuje, standardowa edycja gry, która nie zawiera żadnych bonusów, chyba że kupiliście, kupicie, zależy kiedy to oglądacie, grę przedpremierowo. Wtedy otrzymacie zestaw Badlands, zawierający specjalną skórkę dla pojazdu A T V, To jest pojazd grupy konserwacyjnej oraz liczne obiekty scenerii nawiązujące do scen z pierwszego Jurassic Parku, które działy się w Montanie. Wersja Deluxe poza grą oferuje cztery gatunki z pakietu Deluxe, o których wspomniał już Szyszka. Ten pakiet będzie oczywiście można kupić osobno, więc nic nie stracicie. Poza tym pakiet zawiera trzy skórki dla pojazdu A T V, skórkę dla Mozazaura oraz obiekty scenerii. I tak samo jak w wersji standard, tak i tutaj w przypadku kupna preorderu dostaniecie zestaw Badlands. W przypadku cen najgorzej wypadają użytkownicy komputerów osobistych. Na Steam wersja standard kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, a wersja Deluxe aż trzysta czterdzieści siedem złotych. Jest to znacznie gorsza cena od konsolowych. Wydaje mi się, że na Epic Games Store jest trochę taniej, ale nie, nie, nie miałem jak tego sprawdzić, nie używam Epic Games Store, więc jeżeli korzystacie z Epica, to tam chyba jest trochę taniej. W każdym razie co do konsol, to w PlayStation Store cena standard to dwieście sześćdziesiąt złotych i trzysta dwadzieścia złotych za Deluxe. Na Xbox jest trochę lepiej, bo edycja standard kosztuje podobno dwieście czterdzieści złotych, a Deluxe tak samo. Ja osobiście zakupiłem edycję Deluxe na PlayStation pięć, ale za dwieście osiemdziesiąt siedem złotych, ponieważ obowiązywała mnie dziesięcioprocentowa zniżka lojalnościowa za posiadanie obu poprzednich gier. Nikt z moich YouTube'owych znajomych tej promocji podobno nie miał, więc może być z tym bardzo różnie. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda u Was. To teraz spróbujmy sobie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto kupić trzecią ewolucję i dla kogo jest ta gra. Jeżeli jesteście fanami gier z takiego gatunku i nie graliście w poprzednie odsłony, to zdecydowanie jest o czym myśleć. Fanom Jurassic Parku również mógłbym polecić tę grę, ale niekoniecznie na premierę. Jeżeli nie zależy Wam na bonusach przedpremierowych, to radziłbym poczekać na promocję i kilka dodatków dodających chociażby zawartość z Jurassic World Odrodzenie oraz serialu animowanego Teoria Chaosu, ponieważ najprawdopodobniej, e, te produkcje dostaną swoje osobne dodatki. Jeżeli posiadacie poprzednie dwie odsłony, to tym bardziej poczekałbym na tę tańszą ofertę. Zasadniczo wiele zależy od waszego zaangażowania i czy wymieniona zawartość w filmie uzasadnia taką, a nie inną cenę. Mnie na pewno przekupi, przekupuje generator wysp, który marzył mi się od bardzo dawna. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jaką decyzję podjęliście, czy też podej-, podejmiecie. E, dziękuję bardzo Szyszce, który pomógł mi przy tworzeniu tego materiału. Zasadniczo nagrał praktycznie połowę audio, więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Z tej strony Adison, do usłyszenia w kolejnych materiałach. I jakby, gdy, jakby mój głos był trochę nie teges w tym materiale, to sorry, ale jestem jeszcze trochę przeziębiony, jak to nagrywam, a termin trzeba wyrobić. Do usłyszenia i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.